Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Domatówka, mam dla Was świetną wiadomość. Zakończyły się prace związane z remontem Wiejskiego Klubu Kultury w Domatówku. Znajdujemy się teraz na poddaszu budynku, które zostało generalnie zmodernizowane. Mamy tutaj bardzo dużą, jasną przestrzeń, która w przyszłości będzie wykorzystywana do spotkań integracyjnych, do spotkań dla dzieci e, związanych z funkcjonowaniem tego budynku jako Wiejskiego Klubu Kultury oraz do wystaw i różnego rodzaju szkoleń. W budynku e, modernizację wykonano w zakresie branży sanitarnej, elektrycznej, ogólnobudowlanej. Zmodernizowano także instalację centralnego ogrzewania. Na parterze pojawiła się nowa strefa komunikacyjna w postaci nowej, szerokiej klatki schodowej, nowych schodów wykonanych z jesionu. Pojawiły się także nowe łazienki, jedna ogólnodostępna, druga dla osób niepełnosprawnych. Na poddaszu znajduje się także strefa wydzielona pod aneks kuchenny oraz nowa toaleta. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą zadowoleni z przeprowadzonego remontu. Całkowity koszt przeprowadzonych prac wyniósł sześćset czterdzieści tysięcy złotych, z czego około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych stanowiły środki pozyskane ze źródeł zewnętrznych. Cieszę się bardzo, że mimo dodatkowych prac, które trzeba było wdrożyć w trakcie remontu, wykonawca z-, zmieścił się w pierwotnym umownym terminie, który był wyznaczony na koniec lipca.